Po większy zysk. I myśląc scenariuszami, jesteś przygotowany na to, co rynek może zrobić i co ty, w jaki sposób będziesz na to reagował. Myślenie scenariuszami, oczywiście. Sposoby wyjścia z pozycji, czyli gdzie wyjdziemy. Powiedziałem jedną rzecz, no mamy na przykład opór. Jeżeli opór nie zostaje przebity, tylko rynek zatrzymuje się, odbija się, wyjście. Mam kolegę, który jest skalperem, który gra na bardzo krótkie pozycje, 10, 20 do 30 pips. Mówi, rynek się rusza, jest mocny opór, dochodzi do tego oporu, musi go natychmiast przebić. Jeżeli dochodzi do tego oporu, zaczyna się odbijać, mówi to po co czekać, wyjść, najlepiej wyjść, bo zrobi zawsze korektę. Jak zrobi korektę, no to może zebrać nawet cały zysk, który on już ma, więc musi być jedyna sytuacja, nawet rynek się nie może zatrzymać za długo. Musi po prostu dojść i właściwie chwileczkę może się zatrzymać i musi go przebić. Jeżeli nie, jest to powód do wyjścia z pozycji. To jest specyfika akurat takiego scalpingu. Bo mówi, no rynek powinien się stale systematycznie poruszać w jednym kierunku. Przy mocnym oporze to musi po prostu go natychmiast przebić, żeby można było tą pozycję zostawić, a jeżeli nie, to wychodzimy. Czyli to jest przykład na to, jak można wyjść z pozycji.